Witam, Bartłomiej Grześ z tej strony. W dzisiejszym filmiku chciałem Wam przedstawić, jak najlepiej ćwiczyć stożek rotatorów. Stożek rotatorów jest to grupa mięśni w obrębie stawu ramienno-łopatkowego odpowiedzialna za dynamiczną stabilizację barku. W skład stożka rotatorów wchodzi mięsień nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy, obły mniejszy, jak i podłopatkowy. Poszczególnie mięśnie odpowiedzialne są za ruch rotacji zewnętrznej, wewnętrznej, jak i przywiedzenie i odwiedzenie ramienia. Ze względu na to, że mięśnie biorą udział w wielu ruchach barku, niemożliwe jest pełna izolacja w poszczególnych ćwiczeniach. Dlatego, aby w pełni wzmocnić stożek rotatorów, wymagane jest globalne podejście do ćwiczeń, które składać się będą z ćwiczeń izolowanych, a także wielostawowych w wielu kierunkach. Ćwiczenia także będą musiały być progresywne, stopniowo zwiększając zakres ruchu, obciążenie czy ilość powtórzeń. Aby kompleksowo wzmocnić stożek rotatorów, osobiście polecam wykorzystać trzy rodzaje ćwiczeń. Ćwiczenia rotacji, elementy wznosu ramion oraz globalne ćwiczenia wielostawowe, tak żeby zapracować całym stożkiem rotatorów. Zaczniemy od ćwiczeń rotacyjnych. Jeśli chodzi o rotację, mamy bardzo wiele opcji. Jednym z moich ulubionych ćwiczeń w tym zakresie jest wykonanie rotacji zewnętrznej z niewielkim hantlem poprzez rotację zewnętrzną ramienia w leżeniu, opierając łokieć o kolano. Możemy także wykonać rotację zewnętrzną z gumą Powerband. Przy tym ćwiczeniu istotne jest, aby utrzymać ramię blisko tułowia. W tym celu możemy użyć też ręcznika lub czegoś podobnego i utrzymać ten przedmiot między tułowiem a ramieniem. Trzecią opcją jest wykonanie rotacji na gumie miniband. Jako progresję możemy też wykonać w pozycji wyższej ramieniu o około dziewięćdziesiąt stopni. Dodatkowo możemy też uwzględnić ćwiczenia dla rotacji wewnętrznej, żeby uwzględnić też pracę mięśnia podłopatkowego. I tutaj podobnie możemy wykorzystać gumę Powerband.
Kolejną kategorią ćwiczeń są elementy wznosu ramion. W tej kategorii mamy też kilka opcji do wyboru. Progresję ćwiczeń potocznie nazywamy aniołkiem. Możemy wykonać progresję aniołka, wykorzystując gumy lub wyciąg, zaczynając od litery A, przyciągając gumę do naszych bioder. Stopniowo przechodzimy do litery T, w której przyciągamy gumę tak, aby ramię było odwiedzione do dziewięćdziesięciu stopni. Następnie wykonujemy Y, przyciągając gumę ponad wysokość barku. Przedostatnim elementem jest litera I, gdzie przyciągamy gumę bezpośrednio nad głowę. W ostatnim etapie możemy wykonać pełnego aniołka na gumie, wykonując pełny ruch odwiedzenia ramienia na gumie. Alternatywnie możemy wykonać ruch T Y I, wykorzystując hantle czy niewielkie talerze. Podobnie jak z gumami, ostatecznie chcemy wykonać pełnego aniołka, w tym przypadku w leżeniu na ziemi. To ćwiczenie świetnie sprawdzać się będzie też jako rozgrzewka do treningu górnej części ciała. Kolejną opcją są wznosy na hantlach. W pierwszym etapie wykonujemy wznosy ramion do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Stopniowo staramy się zwiększyć ten zakres ruchu, aż będziemy mogli wykonać ruch w pełnym zakresie. Drugą opcją są tak zwane scaptions. Różnica jest taka, że unosimy hantle pod lekkim kątem, tak żeby kciuk skierowany był do góry, czyli podnosimy ramiona przodem i podobnie jak przy wznosie bokiem wykonujemy w dziewięć do dziewięćdziesięciu stopni i stopniowo staramy się wykonać w coraz większym zakresie. Oba ćwiczenia są też możliwe do wykonania z użyciem Power Band. Kolejną grupą ćwiczeń są to globalne ćwiczenia wielostawowe. Tutaj możemy wykorzystać bardzo wiele opcji. Poprzez pompki różnego rodzaju, łatwiejsze lub trudniejsze, na przykład na podwyższeniu, do klasycznych, do pompek z dodatkowym obciążeniem oraz ćwiczenia typu dipy. Tutaj też możemy wykorzystać wyciskanie nad głowę, na przykład z ketlem, e, lub ja też bardzo proponuję wykonać tak zwany bottoms up press, czyli trzymany kettle odwrotnie z pozycji klęku na jednej nodze.
Oraz powinniśmy wykonywać też ćwiczenia z kategorii przyciągania, typu wiosłowania lub podciągania. Tutaj możemy też wykonać podciągania, które są ułatwieniem, na przykład z gumą, lub możemy na przykład wykonywać podciągania do T R X-u, czy podciągania australijskie lub inne warianty, które są dla nas dobre na dany moment. Ćwiczenia warto jest wybrać w taki sposób, żeby były dla nas relatywnie trudne, ale nie prowokowały drastycznie dolegliwości bólowych. Jeśli ćwiczenie jest za łatwe, powinniśmy przejść dalej do progresji lub dodać większe obciążenie, czyli na przykład większą gumę czy cięższy hantl. Lub przechodzimy po prostu do trudniejszej progresji. Też w zależności oczywiście od tego, co mamy dostępne i stopniowo staramy się utrudniać sobie te ćwiczenia. Zazwyczaj większość tych ćwiczeń będziemy wykonywać mniej więcej trzy cztery serie po dziesięć do piętnastu powtórzeń. Jeśli jesteśmy w stanie zrobić dużo więcej niż piętnaście powtórzeń, to wybieramy trudniejszy wariant ćwiczenia lub dobieramy większe obciążenie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania, polubienia, komentowania i zadawania pytań. Pozdrawiam.